Cześć, witam Cię przeserdecznie. Z tej strony Maciek Chędożko, a Ty jesteś w English for Fun, a today, dzisiaj is a special day. Dlaczego? Ano ponieważ dlatego, że mamy Fat Thursday, tłusty czwartek, czyli i tutaj słówka mogą być nieco zwodnicze, ponieważ Thursday, okej, no wiadomo, to każdy wie, że to czwartek. Natomiast fat to wcale nie zawsze oznacza tłusty, znaczy oznacza i nie oznacza, bo na przykład jak zupka jest gęsta i tłusta, to ona jest wtedy thick. Natomiast fat odnosi się do, do osób. I tutaj tak, yy, będzie wersja mało grzeczna i wersja grzeczna, taka, że nie chcę nikogo obrażać. Czyli tak, wersja niegrzeczna jest taka, że jesteś fat w momencie, kiedy potrzebujesz a mirror, czyli lustereczka, żeby zobaczyć, co tam na dole masz, bo możesz być facetem albo kobietą, no to wtedy jesteś fat, jesteś gruby i zrób coś z tym, ponieważ długoterminowo przysłuży się to do tego, że twoje zdrowie będzie w opłakanym stanie. Sorry. Teraz wersja grzeczna, czyli fat jesteś wtedy, kiedy twoje B M I, czyli Body Mass Index, czyli współczynnik e, e, Body Mass Index e, tutaj będzie, jest wyżej niż przeciętna albo mega wyżej ponad przeciętną, no i powinieneś podjąć bądź powinnaś podjąć kroki w celu niwelacji tego B M I poziomu do poziomu akceptowalnego. Idąc dalej, Fat Thursday jakoś tak się utarło tradycyjnie, że wtedy spożywamy sobie namiętnie pączki. A donut to właśnie jest pączek. Pisownia jest różna, ale kogo obchodzi pisownia? Mamy dwudziesty pierwszy wiek i autokorektę, czyli a donut. Bardziej skoncentrowałbym się tutaj na wymowie. Dlaczego bardziej skoncentrowałbym się tutaj na wymowie? No bo o ile z pisania już poniekąd w większości zrezygnowaliśmy, chyba że na komunikatorach kiedyś ktoś komuś jakoś, ale częściej ludzie też się, też się nagrywają, bo to jest szybsze. It's quicker, it's faster, it's more time efficient. Lepsze z punktu widzenia zarządzania czasem. No to wymowy słówka donut, no nie da się jakoś tak uniknąć. I teraz w tytule było, co ma wspólnego słówko donut z Homerem Simpsonem i orzechem. Ano mianowicie to, że bardzo łatwo zapamiętać sobie wymowę tego zacnego słowa. Do nut. Mamy tutaj kompilację Homera Simpsona i orzecha. Czyli teraz usłyszysz dźwięk yy, Homera Simpsona w momencie, kiedy coś mu nie wyjdzie i on robi takie do. A natomiast dźwięk nut tutaj wyprodukuje z siebie ja.
Go!
Nut.
Go!
Nut. Pamiętaj, donut jest policzalny, bo pączki można liczyć tak samo jak ludzi, rowery, śrubki, worki treningowe, e, czy cokolwiek innego sobie wymarzysz, e, nie wiem, żyrandole. Czyli co to oznacza? E, you guessed it! No i właśnie, myślę, że już zgadłeś albo zgadłaś. Jeśli tak, to super, jeśli nie, to słuchaj. Musisz postawić e przed słówkiem donut. Jeśli to chodzi ci o jeden pączek, no to wtedy będzie, wtedy będzie a Nut. Natomiast oczywiście, jeżeli pączków będzie więcej, a stawiam na to, że dzisiaj będzie całkiem ciekawy record, no to wtedy będzie klasyczne donuts. Powiedzmy, że jest sobie ktoś, z kim chciałbyś klasycznie opierdzielić sobie jakiegoś pączka w polewie lukrowej, zwiększyć swój bilans kaloryczny, bo na przykład jesteś na masie w okresie swoim siłowniowym, no to wtedy takiej osobie możesz złożyć propozycję nie do odrzucenia i możesz jej powiedzieć: let's have a donut, shall we? I to jest taki fajny zwrot, taki zapraszający do zrobienia czegoś na przykład we dwoje. Let's, pierwsza forma czasownika, have a donut. Shall we? No i o co tutaj chodzi z tym shall we? Shall we wcale nie oznacza, czy powinniśmy. Nie, nie w tym, nie w tym wydaniu. To jest takie: zróbmy coś, co? Najlepiej nauczyć się tego jako cały pełny zwrot. Zróbmy coś, ok? Let's do it, shall we? I tutaj pamiętaj, intonacja może być albo shall we, albo shall we. Shall we? Pytająca? Shall we? Taka bardziej oczekujesz potwierdzenia. Ostatnia kwestia. Zasadnicza różnica między dwoma pytaniami. How many donuts have you had? Ewentualnie have you eaten uh, today? How many donuts have you eaten today oznacza, ile pączków zjadłeś dzisiaj, jak dotąd. Na przykład jeżeli jest południe, zjadłeś już trzy, no to wtedy wynik może się zmienić, może być na przykład trzydzieści trzy. Dobra, przesadziłem, siedem. Natomiast e, to jest kontrastowe względem pytania. Jutro na przykład będziesz mógł się kogoś zapytać, jakiegoś swojego frienda, czy tam workmate'a, czy kto, kogokolwiek, nie wiem, pana dozorcy z bloku. How many donuts did you eat yesterday? How many donuts have you eaten today? Ile pączków jak do tej pory opierdzieliłeś? Natomiast how many donuts did you eat yesterday? To jest przeszłość, nic tu się nie zmieni i pytasz o wczoraj. Hiroshima, było i nie ma. Jeżeli podobał Ci się materiał przeze mnie zaprezentowany, a stawiam, że tak, daj subskrypcję, daj łapkę w górę, w dół, w lewo, w prawo. Możesz też skomentować. Z reguły zamieszczam mm, pytanie pod filmem, też możesz na nie odpowiedzieć. Trzymaj się, cześć!